No właśnie, to już trzeba być naprawdę wysokim tym, żeby to zaawansowanie, żeby taki coś operować.
To poucina kończyny jak uderzy, także...
O, to lepiej nie, bo palce trzeba
Po prostu już nie zabawka. Samoloty fajne są, łatwe.
A on co?
Bateria się skończyła.
Aha, bo ona jest jednak odwrotnie. To tu? To tu. Nie, no tutaj. To już będziesz miał.